We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Good tidings we bring to you and your kin. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year.
Drodzy klienci, życzymy Wam spokojnych i radosnych świąt pełnych magii, ciepła oraz inspiracji do wyznaczania kolejnych ambitnych celów. Niech nowy rok przyniesie Wam spełnienie marzeń, sukcesy zawodowe i momenty, które będą powodem do dumy. Pamiętajcie, aby czerpać radość z małych rzeczy i znaleźć czas na to, co dla Was istotne. Wesołych świąt oraz pomyślności na 2025 rok życzy zespół Pracuj.pl.